Witam, ja jestem MrGrzechuta, a to są informacje z Minecrafta Beta 1.9 prerelease 6. Dzisiaj powiem o takich podstawowych błędach, które już były wcześniej i się pojawiły nowe. No i zaczniemy może od tego, że oświetlenie dalej jest zepsute, było to wcześniej i tego nie naprawili. Pochodnia postawiona w powietrzu jakby, też jest dziwne. I taką rzeczą najważniejszą jest to, że nie można otwierać teraz drzwi. Klikamy raz i one jakby otwierają się i zamykają jednym naciśnięciem. Nie możemy przez nie przejść, możemy je zniszczyć, ale ich nie otworzymy w tej wersji. To chyba było na tyle na razie z tych błędów, które znalazłem. W najbliższym czasie dowiem się więcej trochę o tej wersji, ale głównym tematem tego odcinka jest to, co się zmieniło w nowym świecie End. Zaraz wam pokażę, tylko zróbmy portal do niego. Okej. Cyk, cyk. I tak. Wchodzimy tak jak ostatnio, tak jak we wcześniejszych wersjach, po prostu wkładając oczy Endermana do tych jakby pojemników, powiedzmy. I dobra, przeteleportowało mnie w jakimś dziwnym miejscu. Trochę zakopało mnie. Wejdźmy na powierzchnię, ale zanim jeszcze wyjdę, wam coś powiem. Na górze teraz, na górze ekranu od tej wersji szóstej testowej pojawia się taki różowy pasek życia, czyli życie bossa. Tym bossem, jak pewnie możecie się domyślić, jest smok. Tak, właśnie, smok. Dobrze słyszeliście. Smoka właśnie widzicie teraz tutaj. I to, co on teraz robi, to jakby leczy się. To, co tutaj się znajduje, to jest taka jakby bomba, którą jeżeli uderzymy... O, smok mnie zaatakował. Którą jeżeli uderzymy, to ona wybuchnie. Właśnie w ten sposób. Jeżeli zniszczymy taką bombę, to uniemożliwiamy smokowi leczenie się, przez co będziemy mogli go zabić. Zaraz wam pokażę, jak się zabije smoka. Trzeba pierw zniszczyć wszystkie te bomby, żeby się nie mógł leczyć, bo strasznie... On ma strasznie dużo życia i szybciej lata od nas, więc jeżeli poleci gdzieś w zupełnie przeciwną stronę ode mnie, to nie dogonię go, po prostu będę musiał czekać, aż zawróci w moją stronę, a w tym czasie zdąży się uleczyć i będzie miał całe życie. Dlatego najlepiej jest najpierw zniszczyć wszystkie te bomby.
Aha, i przy okazji jeszcze jak on pobiera życie z tej bomby, znaczy ładuje sobie życie i zniszczymy wtedy tą bombę, to zadaje mu to trochę obrażeń, ale po chwili znowu mu się ładuje i no, to ja nie wiem. Dobra, <laughs> cięcie. No i okej, jeżeli zniszczymy wszystkie te bomby, to będziemy mogli przejść do etapu zabijania tego smoka. Więc ja sobie tutaj je poniszczę i wrócimy, jak już nie będzie miał się jak leczyć. Okej, wszystkie bomby poniszczone. Przy okazji zafundowałem sobie łuk i trochę strzał, żeby można było go łatwiej zabić. Postrzelajmy trochę do niego, może trafimy. O, jak się zbliża leci prosto na was, to najlepiej jest go zaatakować mieczem. A jeżeli jest daleko od nas, to najlepiej jest go z łuku zaatakować. Jeżeli możecie usłyszeć, że jeżeli bijemy właśnie tego smoka, to on wydaje odgłosy takie jak Steve, tak się nazywa nasz bohater. No tak jak nasz bohater. On się chyba Steve nazywa się jakoś tak. I po prostu wydaje takie same dźwięki. Pewnie to zostanie zmienione w wersji 1.9, bo na razie jest mało nowych dźwięków. Tak samo jak Enderman został dodany i dalej nie ma swojego dźwięku, tylko jak go uderzamy, to wydaje takie odgłosy jak zombie. Dobra, sobie się rozprawię z tym smokiem powoli. I pokażę wam, co się później stanie, jeżeli go zabiję. Poza tym, że będzie to piękne widowisko, to jeszcze coś innego zobaczymy. Pięknie. W twarz mu celujemy. Okej. Chodź, chodź, chodź. No, tak, tak, tak. Cię pięknie zabiję. Okej. Coraz mniej życia ma, już mniej niż połowę. Okej, leci do nas. Leci, leci, leci. Ahaha. Ładnie. Chodź. No chodź, nie uciekaj. I tak cię zabiję. Ładnie. No. Prawie. <laughs> Nie mogę go wcelować. Muszę trochę niżej zlecieć. Za wysoko latam. <clears throat> Okej. Jeszcze troszkę. No, tak spudłować to masakra. Headshot. O, nie wyszło. No, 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 no. Padaj, padaj, padaj. Jeszcze troszkę, resztka życia. Dajesz. Ale on ma taki uśmieszek, taki złowieszczy. <laughs> Ale fajny. Przelot przez... Pomiędzy... Łe. Boże. O czym ja gadam? Fajny taki przelot za słupkami. Oczywiście tego smoka było trudniej zabić. O, i teraz jest piękny zgon. <laughs> Nice. Oczywiście tego smoka jest trudniej zabić, jeżeli gram na survival mode. Ja teraz jestem na creative oczywiście. I sobie mogę latać. A jeżeli z ziemi go będziemy atakować, no to będzie dość ciężko. Poza tym pierw się powspinać na te wieże i poniszczyć te bomby, to już jest o wiele więcej roboty niż teraz, jak sobie mogę podlecieć i zniszczyć. Przy okazji nie tracąc życia. No i okej. Stworzyło nam się takie coś pod miejscem, w którym zabiliśmy smoka. I tutaj mamy takie jakby jajko jego. Możemy je zniszczyć. Nic z niego nie wypada na razie. Może coś kiedyś będziemy mogli z niego uzyskać. No i okej. To coś jest zbudowane z bedrocka. I jest taki portal jak do Enderu. End. Jeżeli do niego wejdziemy, to nasza gra się skończy. Tak właściwie nie skończy, tylko po prostu będą leciały napisy końcowe. Tak jak w każdej grze. No i dobra. Wejdźmy po prostu tutaj. Czarny ekran. Ściana z dirtu. Za chwilę pojawi się napis Minecraft. Już idzie. I za chwilę będzie taka krótka, no, dobra, nie krótka, długa historyjka, czy jakiś, nie wiem co to jest. I na samym końcu, po jakichś 5 minutach historyjki, będą twórcy tej gry i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Ja to może sobie zostawię, tak żeby sobie leciało to przez najbliższe jakieś 5 minut, czy <laughs> ileś tam. Jeżeli nie chcecie tego czytać, oglądać już dalej, bo dalej już nic nie będzie, to możecie wyłączyć. Ale jak się skończą te napisy, to będziemy mogli normalnie wrócić do naszej gry, do naszego świata. Po prostu nas zespawnuje w miejscu spawnu na normalnym świecie, nie w świecie end.
No i będziemy mogli dalej grać sobie w Minecrafta. Jeżeli ponownie wejdziemy do Enderu, to już tego smoka nie będzie. Będzie tylko ten portal, który nas zaprowadzi do tej historyjki, ale smoka już więcej tam nie spotkamy, bo to jest jakby ostateczny boss. Jeżeli go pokonamy, to już możemy uznać, że przeszliśmy całego Minecrafta. No. I to by było tyle chyba. Od czasu do czasu w tej historyjce pojawiają się właśnie takie dziwne znaki, które się zmieniają ciągle. Nie wiem, co to ma oznaczać. Jeżeli jesteście dobrzy z angielskiego, to możecie sobie to poczytać. Ja nie jestem dobry z angielskiego, wam tego nie przetłumaczę niestety. No. No tak. Aha, jeszcze miałem powiedzieć o tym, że co w ogóle Notch zrobił z tą grą. Kiedyś to była gra, w której musieliśmy przetrwać noce, zbierać materiały, budować jakieś duże budowle, walczyć o przetrwanie, o życie, bić się z potworami. A teraz po prostu what the fuck? Tylko tak to mogę wyrazić. Teraz możemy przejść Minecrafta, a kiedyś po prostu <laughs> mieliśmy własny świat i musieliśmy w nim przeżyć. A teraz zrobimy sobie portal do Enderu, czy Endu. Zabijemy bossa, smoka i koniec gry. Przeszliśmy grę. Jej. What the fuck, ja się pytam. No ale dobra, żeby nie przedłużać. Znaczy, to i tak jeszcze będzie długie, bo te napisy lecą. Ja się może z wami pożegnam. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Jeszcze na pewno jakieś informacje dodam z tej wersji, jeżeli poczytam trochę o tym. No, na razie to trzymajcie się i cześć. Te napisy sobie będą leciały. Ja dalej chyba już nic nie będę mówił. No. Cześć.